Jakbyście nigdy nie widzieli walki między planetarnego gryzania z kosmosu i robota z doktoratem.
Wystarczy ci?
Tak, tak jest sporo.
Chcesz więcej?
No weź się, ej!
Nie?
Przepraszam, czy państwo wachowscy?
Tak.
Od rządu w ramach podziękowania. Zatrzymanie w tajemnicy incydentu, który się nie wydarzył.
Jej! Co to jest?
Pieniądze na remont?
List od prezydenta?
Lepiej.
Okej. 50 dolarów od wujka sama?
Olive Garden.
Mm, No. Jak pan powiedział lepiej, myślałem, że nasze propozycje były gorsze.
Mm.
Jedli państwo niekończący się makaron? Nigdy się nie kończy.
Świetna sprawa.
Mhm, mhm. No dziękujemy. Doceniamy państwa gest.
Tak, dzięki. A, i chyba można już zamknąć sprawę robotnika. Nagle zniknął.
Przepraszam, ale y, taka osoba nie istnieje i nigdy nie istniała.
Dobrze by było.
A państwo przypadkiem nie mieli kontaktu z ową istotą pozaziemską po tych wydarzeniach? Wujek sam chętnie by z nią porozmawiał, nieoficjalnie. Może e, na lunchu?
O, a z tym niebieskim?
Mhm.
Nie, nie, wcale.
Mm-mm. Mm-mm.
Pewnie już się nie pojawi.
Mm.
Mm. No dobrze.
Okej. Dzięki.
Tak.
Tak? Szczerze mówiąc, jaram się na myśl o makaronie.
Ej, to oglądamy film, czy co?
Przykro mi, ale rano trzeba wstać, więc wracasz do swojej norki.
Jak to? Jest dopiero piętnasta.
Wiesz co jest, jak jesteś zmęczony, no chodź.
Co? Właśnie nic nie jest. Ach, ale jesteście beznadziejni.
Tak, tak, wiemy.
Ach.
Ty, gdzie idziesz?
Kazaliście mi wracać do norki.
To fakt.
O, ja wy tak poważnie? Nie wierzę. Jak wy co? Wszystko, wszystko jest. Patrzcie na to, ale jazda! I mój worek! No nie! <laughs> Skąd je wzięliście? I wszystko mi tu... <laughs> Mega, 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 mega!
Teraz.
O, nie ma opcji. W mojej bazie nie ma miejsca dla drugiego najlepszego zwierzokumpla. Ej, co ty robisz? Odejdź ode mnie. Przestań. Ostrzegam cię, bo wezmę nunchaku. Dobra, już wygrałeś, wygrałeś.
Dobrze, że wciąż mam absolutną jasność umysłu. Prawda, agencie Stone? Nie. Możesz teraz polecieć przodem. Zrób przeszukamień terenu! <laughs> Przeszukamień! Co wy? To świetny żart! Co się nie śmiejesz? Sytuacja jest taka. Niezamieszkana planeta. Żadnych zasobów ani zapasów, a drogi do domu nie widać. <laughs> Patałach by tu wymiękł. Będę w domu przed gwiazdką. Przeszukamień! No weźcie! Śmiejcie się!